Squid Game to rozczarowanie, bo znów muszę czekać na nie. Może rok, może 2 lata.
Bo zakończenie padaka, rozczarowujące, całkowicie nie w stylu pierwszego sezonu i przede wszystkim raptowne, ucinające całość opowieści w połowie praktycznie, bezsensowne i irytujące. Z takimi myślami mnie, nieprawdopodobnego fana pierwszej części Squid Game i również filmowych, serialowych oraz książkowych dystopii pozostawia sezon drugi, który rozsierdził mnie, przyznaję wam wprost, pod wieloma względami. Przede wszystkim właśnie tym, że twórcy nie sprostali temu, co sami stworzyli. Jak zobaczyłem 7 odcinków na 10, to pomyślałem sobie, okej, są dwa warianty. Pierwszy wariant jest taki, że zabraknie im czasu na powtórzenie dokładnie tego samego, co było wcześniej, ponieważ zapewne stwierdzili, że skoro serial odniósł taki spektakularny sukces, to opowiedzą drugi raz tę samą historię dokładnie w tej samej formule, tylko podstawiając motywy stare na nowe i zamieniając paru bohaterów, może zmieniając trochę perspektywę narracyjną. Tu się faktycznie to dzieje, wreszcie dostajemy perspektywę narracyjną trochę z wnętrza tych rozgrywek. No i był jeszcze drugi wariant, to znaczy, że to dlatego jest mniej odcinków, że pozwolili sobie na zupełne odświeżenie formuły. Ja na to drugie liczyłem i oczywiście jak zawsze się przeliczyłem ostatnimi czasy. Bardzo nad tym boleję, ponieważ myślę, że akurat to, że po pierwsze to jest serial południowo-koreański, sprawia, że można byłoby dociekać czegoś innego niż zazwyczaj ostatnio w tych zachodnich produkcjach, które cały czas popełniają ten sam błąd opowiadania nam właśnie cały czas tych samych historii, robienia remasterów, robienia retellingów, odświeżania tego, co już znamy i odgrzewania kotleta co i rusz na nowo. Miałem nadzieję, że tutaj będzie inaczej. Żebyście mnie źle nie zrozumieli. To nie znaczy, że ten serial jest zły. Nie jest zły, jest niedokończony. To, co zobaczycie, to w zasadzie Squid Game pierwsze, wycięte całkowicie z komentarza jakiegokolwiek politycznego, wykastrowane z relacji społecznych, wykastrowane również z takiej odważnej krytyki i kapitalizmu, i tego, co w naszej rzeczywistości się może dziać, jak zamachacie ludziom nosem plikiem banknotów i oni natychmiast stracą całą swoją moralność, kompas i barometr etyczny. Trochę to tutaj jest, ale zabrakło tego złośliwego, ironicznego komentarza. To, co mamy oczywiście, to cały czas ten radosny postmodernizm i w scenografii, i w muzyce, która jest kompletnie szalona. Przede wszystkim w tym kontraście dziecięcych rozgrywek, które mają być niewinne i stąd ta dominacja różu i bardzo jaskrawych, pastelowych kolorów. I z drugiej strony no, strzelaniny, tak? Igrzysk gladiatorów w XXI wieku, które zostały zamienione w jakiś przerażający reality show dla bonzów korporacyjnych, którzy przyglądają się wszystkiemu, sącząc sobie whisky, popalając cygara.
Ja liczyłem właśnie na to, że dowiemy się czegoś więcej o tych klientach, którzy zlecali Squid Games. Dowiemy się czegoś więcej być może o organizatorach samych tych igrzysk, o tym, jakim cudem udaje im się uciekać wymiarowi sprawiedliwości. Niczego tego tutaj nie ma i chyba wiem dlaczego. To znaczy dlatego, że to by ciąg dalszy nastąpi. Może to będzie w sezonie trzecim, a może nie. Nie wiem. I to mnie strasznie irytuje. To znaczy chciałbym, żebyśmy dostawali jednak opowieści, które są zwarte. Zdaję sobie sprawę z tego, że serial rządzi się swoimi prawami, że trzeba czasem opowiedzieć historię, która będzie angażująca i uciąć ją w jakimś punkcie kulminacyjnym. No ale nie w środku, <laughs> a dosłownie w tym przypadku macie historię, która jest ucięta raptownie, czujecie to, że jest ucięta raptownie, jest jakaś idiotyczna scena po napisach, która nie ma żadnego sensu i zostajemy znowu w takim napięciu, w oczekiwaniu na dopowiedzenie, tylko że właśnie tych najważniejszych wątków, których tutaj zabrakło. Squid Game sezon drugi, pozbawiony ich, jest po prostu slasherem, może komediowym, może nie pozbawionym jakiejś refleksji krytycznej, politycznej nad tym, co tam się dzieje, ale kompletnie wykastrowanym z tego komponentu dystopijnego. Tu już w ogóle nie ma refleksji na temat tego, co w świecie swoją drogą południowo-koreańskiego pracoholizmu może się dziać z ludźmi, którzy są traktowani dosłownie jak śmieci. To jest jedna jedyna maksyma polityczna, która się pojawia w tym serialu, bo wiecie, jak to w dystopiach, może mamy autokratyczne, brutalne społeczeństwo, ale przynajmniej mamy także propagandę. No i ta propaganda mówi nam, że no to rzeczywiście jak nie pracujesz, to jesteś śmieciem, nie kontrybuujesz do społeczeństwa w żaden sposób. W związku z powyższym my zrobimy tak, że przynajmniej ludzie cieszyli się z tego, jak umierasz widowiskowo, a jeszcze potem sobie wykorzystamy ciebie na najróżniejsze sposoby, spożytkujemy sobie twoją śmierć tak, żeby się nic nie zmarnowało. Tak nie spoilując, wygląda sezon pierwszy Squid Game. W sezonie drugim jest dokładnie to samo, ale minus właśnie ten komentarz społeczno-polityczny, bo zwyczajnie nie było na niego czasu. Za to był czas na to, żeby powtórzyć wszystkie rzeczy, które były w sezonie pierwszym, czyli mamy za każdym razem rekrutera, który będzie do tych igrzysk nakłaniał. Będziemy mieli gry, których prawdopodobieństwo wygrania przez tę samą postać, która przeżyła koszmar w sezonie pierwszym, jest bardzo nikłe, ale jakimś cudem dalej mu się udaje. Będziemy mieli nowe gry po to, żeby zainteresować ludzi, to jest akurat bardzo fajny element, nowymi dziecięcymi zabawami, rymowankami i tak dalej, i tak dalej, skonfrontować je z tym, co my wszyscy znamy, to znaczy z tym gore, z tą krwią i juchą buchającą cały czas tych nieszczęsnych zawodników. Będziemy mieli oczywiście głosowanie ludzi, którzy namówieni do tego, żeby oddali swój głos za kontynuowaniem igrzysk, albo powiedzieli: nie, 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 to jest zbyt okrutne. No, oczywiście, co zrobią? Wybiorą kontynuowanie igrzysk za każdym razem tak samo, jak to się stało w sezonie pierwszym, wyjąwszy oczywiście pierwsze głosowanie, które było w sezonie pierwszym i to odświeżające, nagle pojawia się kompletny brak jakiejkolwiek konfuzji, którą mieliśmy wcześniej. Więc mam wrażenie, że ten komentarz zmierza donikąd. To znaczy, być może jedyną rzeczą, którą możemy powiedzieć na podstawie Squid Game sezonu drugiego, to to, że nie wiem, jako ludzie stajemy się coraz gorsi. A to nie jest myśl, która jest w dystopiach. W dystopiach jest zamordystyczny system, tak, opresywny aparat policyjny, propagandowy, ideologiczny, edukacyjny. I wydaje się, że my nic nie możemy zrobić. A jednak dowiadujemy się, że czasem poświęcenie tej jednej jednostki na ołtarzu rewolucji coś może zmienić, może wzniecić jakiś płomyk, sprawić, że skrzesana zostanie iskra i od niej zajmie się cały świat. To jest coś, czego bardzo potrzeba dzisiaj. To jest właśnie ten wymiar eskapistyczny fantastyki, którego ja poszukuję. Nie takiej ucieczki od bieżączki politycznej tylko, ale ucieczki do świata, w którym widzimy, że jesteśmy w stanie coś zmienić, że odzyskujemy jakąś sprawczość. I bardzo brakuje właśnie tego komentarza do drugiego sezonu. I zmierzam do tego, że nie jest to zły serial w dalszym ciągu. To nie jest tak, że że teraz jest drugi sezon o wiele gorszy od pierwszego. To jest po prostu niedokończony drugi sezon, więc jeżeli tylko wahaliście się, czy Squid Game sezon drugi obejrzeć, a macie tak jak ja, że nie znosicie cliffhangerów, nie znosicie tego raptownego ucinania fabuły w środku, to poczekajcie jeszcze rok i pochłońcie to sobie w całości. Chyba że po prostu chcecie dobrej rozgrywki w stylu Igrzysk Śmierci minus komentarz polityczny, to wtedy tak, dostaniecie dużo strzelanin, dostaniecie krwawą juchę buchającą wszędzie, dostaniecie te same motywy, które mieliście wcześniej, ale prawda jest taka, i może to będzie najbrutalniejszą kodą tej recenzji, sezon drugi Squid Games nie różni się przesadnie od Squid Games zrobionych przez Mr. Beasta. Co chyba, biorąc pod uwagę to, co się dzieje wokół różnego rodzaju konkurencji sportowych organizowanych przez Jimmy'ego Donaldsona, być może nie jest w 2024 roku najlepszą rekomendacją i prawdopodobnie Netflix sam by jej nie chciał. A niestety tak wypada. Dlaczego? Z bardzo prostych powodów. Jak zawsze produkcja i logika marketingowa zwycięża nad spójnością scenariopisarską i światotwórczą, co za każdym razem w odniesieniu do fantastyki będzie miało jak najgorsze reperkusje, więc z ciężkim sercem, ale na razie nie polecam. Zobaczymy, czy ciąg dalszy nastąpi i czy nastąpi w dobrym stylu. Do następnego.